Ok, więc mamy teraz, nie mamy jeszcze, będziemy pracować nad agenturą w Polsce. A przy okazji będziemy patrzeć tutaj na rekrutację. Żeby było łatwiej nam widzieć, to możemy tutaj patrzeć tylko, że jest dwadzieścia dywizji razy jeden, to jest ok. A, i mamy też research i możemy zrobić teraz research na coś innego. A proponuję zrobić research na skoncentrowaną industrię, to jest trzysta dwadzieścia pięć dni. To jest jeden rok, ale jest ok. Zrobimy to. Mamy następnego asiora. Oni teraz zaczną pomału zbierać te punkty, jeżeli chodzi o agenturę. W zależności ile mamy agentów, to orety, nasza, nasza, ok. A może sobie wezmę jeszcze jeden od Sowietów. Ok. Wzrasta nam. <laughs> A, i mamy tutaj więcej procentów, tym lepsze możemy operacje robić. Ok, mamy teraz bomb, myśliwiec ciężki, który jest nam w miarę potrzebny. A więc a, weźmiemy sobie ten myśliwiec i chcemy go produkować. I weźmiemy go sobie tutaj. A, coś takiego. Jemu damy teraz, żeby on był też duży, potężny. A chcemy tak. Chcemy tak, a później tak. Jest w miarę fajnie. Widzimy to? Ok. Ruszamy grę. I będziemy teraz budowali te myśliwce ciężkie, bo one są bardzo dobre kontra przeciwko bombowcom strategicznym, Strategic Bomber. Mamy następnych asiorów. To bardzo dobrze. Jak tam idzie w, w Hiszpanii? Czy oni sobie już poradzili? Okej, no prawie, prawie sobie <laughs> poradzili. Mamy Construction trzy, co jest bardzo dobre. A chcemy teraz sobie zrobić, bardzo ważne, chcemy sobie zrobić rubber processing. A, i to jest <laughs> trzysta procent. Tutaj popieprzyłem chyba te bonusy, jeżeli chodzi o fokusy. Ale cóż, nieważne. A tutaj to zabiera nam trzysta siedemnaście dni, więc to jest trochę z wyprzedzeniem.
Jest ok, możemy tutaj za, możemy mieć computing machine, które nam pozwoli to, że będziemy szybciej to wynajdywać daną technologię. A, o ile to jest? pięć procent, tutaj jest, to jest cztery procent, trzy procent, cztery procent, pięć procent. Bla, to jest sto osiemdziesiąt osiem dni. To nie jest aż tak źle. Możemy to wziąć. Mamy tak naprawdę już dwie technologie do wzięcia, <laughs> więc a, możemy tak naprawdę to wziąć. A tu możemy wziąć coś innego. To jest na statki. E, radary natomiast są potrzebne nam, będą nam potrzebne do obrony przeciwko samolotom strategicznym, dane nam bonusy. To są na statki. My nie będziemy budować statków, ergo mm, system kontroli ognia jest nam niepotrzebny. Basic Fire Control System, a później Improved Fire Control System. To jest dla statków, krążowników, pancerników i tak dalej. My nie będziemy ich używać. A możemy się połasić tutaj na Focke-Wulfy. A normalnie bym grał tak, żebym poszedł do innego kraju i bym wziął trzech y, szpiegów, agentów i bym ukradł tą technologię komuś, ale ponieważ to jest ta, ponieważ to jest y, nie A I mod, nie Extreme A I mod cztery kropka zero, ok, ani gramy multiplayer, nikt nie ma jeszcze chyba technologii drugiego, nikt nie będzie miał jeszcze technologii drugiego samolotu, tego. Jego trzeba zrobić trochę rush i my to zrobimy. Więc żeby nie inwestować czasu, możemy tutaj zakończyć na przykład tą technologię i warto by też było, ok, mamy następną technologię i teraz co trzeba zrobić? A najważniejsze jest guma. Możemy to zrobić, żeby to kliknąć szybko, będzie ok. Guma jest ważniejsza od, absolutnie guma. Rafinerie syntetyczne dla nas będą nie dla paliwa, będą dla gumy. Ok? To jest bardzo ważne. <laughs> A jak patrzymy na naszych szpiegów, mamy już dwanaście procent i teraz jak pójdziemy na naszą operację, nam się pokazuje, ok, mamy trzydzieści pięć procent i pięćdziesiąt procent, możemy zrobić takie różne rzeczy. A natomiast tutaj mamy coś interesującego. Sowiecki Sojuz powiedział, że już nie będzie z nami handlować, więc potrzeba nam paliwa, więc odejmiemy sobie paliwa trochę od nich, trzydzieści dwa, i powiemy, um, Rumunia, dasz mi trochę paliwa. Zaraz zobaczymy, ile to będzie. Ok, tu nam bardzo, bardzo spada. A droga Rumunio, daj mi trochę paliwa.
Ok, Sowiecki Sojusz, a ty i tak masz dużo tych fabryk, więc nie trzeba. A... Ok, teraz nam bardzo, bardzo spada. A Rumunio, ratuj. <laughs> Jesteśmy tutaj na krążku. Mamy teraz oil processing. Um, zginęły nam te bonusy, ale ok. A następny damy tutaj sobie. To już jest sto osiemdziesiąt siedem dni, a nie dziewięćdziesiąt tam, czy pięćdziesiąt. Jest ok. Idziemy jak burza. Następnie Jasiorzy, to nas już nie obchodzi, ale oni się przydadzą na wojnie. Żeby nasze eskadry zrobić lepsze. Um, coś się kliknęło? <laughs> Sorki. A czasami ta gra staje, szczególnie jak jest na szybkości pięć. A więc potrzeba nam chyba jeszcze tutaj zrobić a Economy Civilian, chyba to trzeba zrobić. Mi się wydaje, to jest trzydzieści dni. Coś tam Włosi chcą od Jugosławii, nas to nie obchodzi za bardzo. A jak tam to? Syntetyczny rubber mamy. Ok, więc a, skończymy ten odcinek, będziemy wybierać następny fokus. Więc a, zakończymy ten odcinek tym, że będziemy robili następny fokus. Zobaczymy, co będzie w następnym odcinku. Dużo zrobiliśmy.